Dobra, nie wiem od czego mam zacząć, ale chciałem wam powiedzieć, że naprawdę nie było mnie 48 godzin na internecie, bo leciałem, a w Polsce się tyle odwaliło i na świecie, że jestem w szoku. Po pierwsze, Jarosław Kaczyński na solówkę idzie z Romanem Giertychem.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Zostałem nazwany sadystą przez pana Jarosława Kaczyńskiego.
Po drugie, poparcie zakłamanemu Mentzenowi spada. Po trzecie, Donald Trump nakłada cła na cały świat. I po piąte, jestem właśnie w Warszawie. A więc tak, po pierwsze, to co się dzieje z prawicą, to jest tylko wyraz ich słabości. Jarek Kaczyński wychodzi na mównicę, stara się, nie wiem, pobić, napluć na buty Giertychowi, nerwy, agresja, wytykanie palcami. Znów jak zawsze naprawdę dochodzimy do pięknej tradycji pisowców, czyli wyzywania wszystkich jak leci. No i jakby tego było jeszcze mało, to na mównicy sejmowej mała kobieta nie pobiła Romana Giertycha. Przecież to są jakieś szopki.
Jest 10 minut przerwy. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Opuszczamy mównicę.
Za chwilę dowiadujemy się, że w Unii Europejskiej Wąsik i Kamiński stracili immunitety. Powiem tylko, że strata tych immunitetów zajęła ponad rok. Dosłownie, pamiętajcie, wybory europejskie były rok temu bez mała, więc oni przez rok prawie brali wynagrodzenia, zarobili po kilkaset tysięcy złotych, nie wiadomo ile jeszcze się nakradli, nachapali, a my za to wszystko płaciliśmy. Rok czasu. To jest jakaś paranoja, bo my wszyscy za to tak naprawdę płacimy. Teraz mam nadzieję, że skoro już stracili te immunitety i Wąsik, i Kamiński, to mam nadzieję, że prokurator naprawdę za chwilę doprowadzi do tego, że i jeden, i drugi wyląduje w areszcie, bo teraz to już chyba otwarta droga. Idąc dalej, to co się odwaliło w Stanach Zjednoczonych, to jest kolejny dowód na to, że skrajna prawica na całym świecie miota się od prawa do lewa. Donald Trump wprowadza taryfy na wszystkie kraje świata, które cokolwiek robią z samochodami i eksportują to do Stanów Zjednoczonych. Powstaje pytanie, czy Unia Europejska będzie brała jakiś odwet w tym zakresie, czy Unia Europejska będzie miała na tyle odwagi, żeby zrobić coś z tą sprawą? Moim zdaniem Unia Europejska znów jest na tyle słaba, że nic nie zrobi. I trochę mnie to przeraża, bo właśnie wylądowałem w Polsce Tak, jestem na lotnisku. I jak sobie myślę, co tu się będzie teraz działo przez te kilkanaście, jeszcze kilkadziesiąt dni do wyborów, do końca wyborów prezydenckich, to naprawdę trochę mnie to wszystko przeraża, bo powiem wam uczciwie, nie zazdroszczę ani Trzaskowskiemu, ani Biejat, ani Zandbergowi. Nie zazdroszczę im, bo to, co teraz będzie nagonka prawicy na tą trójkę, to będzie naprawdę rzeźnia. Ale wracając do lokalnej polityki, jeżeli chodzi o to, co odwala Giertych, powiem tak, mógł sobie darować trochę te zaczepki do Jarosława Kaczyńskiego. Jarek jest naprawdę starszym dziadkiem, któremu trzeba czasami oddać, że to on bardziej się szykuje do położenia obok pani Barbary Skrzypek, a nie do walki na trybunie sejmowej. Więc prawda jest taka, że chłop powinien sobie już darować trochę. Znaczy, w sensie my powinniśmy może też mu trochę odpuścić. Po drugie, nie chciałbym, żeby Jarek się przekręcił za szybko, bo pamiętajcie, że rozliczenia Tuska mogą go naprawdę dopaść. Idźmy dalej. Rozwaliła mnie też informacja o tym, że Antoni Macierewicz zdaje prawo jazdy. To chyba się w końcu poddał Antoni. Bardzo istotne jest w tym kontekście Macierewicza to, że jednak komisja, którą on w cudzysłowie zarządzał, ma pierwsze, może nie komisja, ale ludzie pracujący w tej komisji, a bardziej wyciągający pieniądze z tej komisji, mają postawione pierwsze zarzuty. Antoni Macierewicz nie zdał prawa jazdy, to znaczy, że po prostu albo musi mu partia zapłacić za kierowcę, albo niech po prostu jeździ hulajnogą. Przecież na skrajnej prawicy jeżdżenie hulajnogą to jest takie w miarę normalne. Nie ma co się dziwić, nie ma co narzekać. Trzeba wsiadać na hulajnogę i po prostu dalej jechać.
Panie Sławku, pan poczeka! Bardzo ważne pytanie, pan nie ucieka przed wyborcami. Mamy dużo pytań. A zero odpowiedzi.
Jeżeli chodzi jeszcze o Trumpa, ja przepraszam, że dzisiaj to jest takie chaotyczne, ale jestem po naprawdę 30 prawie godzinach podróży. Miałem dzisiaj nic nie nagrywać, miałem polecieć spać, ale włączyłem internet na lotnisku i powiem wam, że po prostu rozwaliły mnie te informacje, szczególnie ten obrazek Giertycha i Kaczyńskiego walczących na mównicy sejmowej. Ale jeżeli chodzi jeszcze o USA, to nałożenie taryf na cały świat spowoduje tylko tyle, że już giełdy, poza Polską co ciekawe, poszły w dół. Tesla idzie w dół. Wszystko idzie w dół, dlatego że inwestorzy spodziewają się, że za chwilę będzie odwet. Nie tylko z Unii Europejskiej, ale też z całego świata. Jedyne, co można sobie uczciwie powiedzieć, to to, co Trump robi, to jednoczy Unię Europejską. Naprawdę pokazuje, że Unia Europejska może się zjednoczyć w takim momencie, kiedy oszołom z brzytwą, ja to nazywam małpa z brzytwą, usiadła w Białym Domu i zaczyna narzucać taryfy. Więc Taryfy celne na towary, które będą importowane do Stanów Zjednoczonych, tak naprawdę odbiją się na Stanach Zjednoczonych. Oczywiście, żeby była jasność, one też się odbiją na Polsce, na Europie, na całym świecie. Natomiast najbardziej po dupie dostaną Amerykanie. Świat się jednoczy. Kanada ogłosiła dosłownie 2 dni temu, że organizacje turystyczne odwołały 13% podróży do Stanów Zjednoczonych. Ludzie już nie latają na Florydę. Kanadyjczycy latają do Europy. Zaczynają kupować, nie wiem, Polskę, Anglię, Paryż, a nie lecą do Miami czy do Nowego Jorku w Stanach Zjednoczonych. Nie. Co więcej, Kanada dokładnie zaczyna nie to, że wojnę ze Stanami, Kanada zaczyna współpracować z Europą, zaczyna podpisywać kontrakty po pierwsze na uzbrojenie kupowane w Europie, a po drugie Kanada wypowiada kontrakty na przykład z firmami Elona Muska. Samochody Tesla w Stanach Zjednoczonych mają dosyć duże subsydia finansowe. Takie same subsydia miały Tesle w Kanadzie. Co ogłosiła Kanada? Rewizję tego wszystkiego. Tesla już nie będzie dostawała dopłat do sprzedawanych samochodów elektrycznych. Czy my nie możemy w Polsce przy rewizji ETS-u czy tam ETS-u 2, nie możemy w Unii Europejskiej zrobić tak, żeby samochody elektryczne, które nie są własnością europejskich koncernów, nie dostawały dopłat? Jeżeli jesteś właścicielem amerykańskim, fuck off, nie dostajesz od nas kasy, bo to my płacimy za to. A po drugie, jeżeli jesteś faszyzującym właścicielem, to w ogóle my w Europie to nie lubimy takich. Co myślicie na ten temat? Tak powinno się to zdarzyć? No i na koniec jeszcze jedna rzecz. Skoro dotarliście do tego momentu, bo to jest bardzo krótki dzisiaj materiał i bardzo chaotyczny, skoro jestem w Polsce, to powiem tak, w sobotę będę na szkoleniu w Krakowie. Jeżeli jesteście z Krakowa, to albo wbijajcie na szkolenie, na którym będziemy mówili o możliwości ocieplania z funduszy europejskich, albo po prostu piszcie do mnie, możemy się gdzieś spotkać w Krakowie. Będę w Krakowie, jestem w Warszawie, będę na Dolnym Śląsku trochę, więc jak najbardziej piszcie. Jestem chętny spotkać się, wyskoczyć na szybkie piwo, więc jeżeli już jestem w Polsce, to chętnie z wami się spotkam. Znaczy, może nie na piwo, bo piwa nie piję, ale powiedzmy na szybką kawę.